Mówiąc o krewetkach Sulawesi, zwykle mamy na myśli Caridina dennerli, kardynał Sulawesi. Jednak jest to dosyć duży skrót myślowy, gdyż krewetki Sulawesi to nie tylko kardynały, ale cała mnogość endemicznych gatunków krewetek żyjących w jeziorach wyspy Sulawesi. Są to trzy jeziora tektoniczne, charakteryzujące się fauną specyficzną tylko dla tego obszaru: jeziora Poso, Matano i Towuti.
Kardynał z Sulawesi jest endemicznym gatunkiem krewetek występującym w jeziorze Matano. Jezioro Matano, prowincja Celebes, Indonezja. Jezioro Matano jest jeziorem tektonicznym i większość fauny tego regionu nie występuje nigdzie indziej na świecie i tak też jest z kardynałkami. To tyle tytułem wstępu, natomiast znajomość pochodzenia tych krewetek bardzo pomoże nam w założeniu zbiornika, który sprosta ich potrzebom.
U nas dla krewetek z Sulawesi przeznaczyliśmy dwa pięćdziesięciolitrowe akwaria. W jednym żyją kardynałki, a w drugim krewetki Masapi Tiger. Są to krewetki o zbliżonych wymaganiach środowiskowych, nie krzyżują się ze sobą i właściwie można by z powodzeniem hodować je w jednym akwarium, więc jeżeli ktoś ma ochotę, no to dlaczego nie? Czym się różnią? Przede wszystkim wyglądem. Kardynałki są znacznie bardziej atrakcyjne, natomiast Masapi Tiger nie są już tak pięknie wybarwione, co nie znaczy, że w zbiorniku mniej widoczne, gdyż są znacznie śmielsze i bardziej aktywne od kardynałków. Nie chowają się tak, prowadzą bardziej ożywiony tryb życia. Często można zobaczyć je pływające w toni. Są większe, śmielsze, bardziej aktywne. Myślę też, że bardziej odporne na zmiany. Dużo szybciej się mnożą. Generalnie są chyba jednymi z najłatwiejszych krewetek z Sulawesi. Jako że posiadamy te dwa gatunki, mówiąc krewetki z Sulawesi, będę miała na myśli konkretnie te dwa, czyli kardynał Sulawesi i krewetki Masapi Tiger. Będę bazować głównie na własnych doświadczeniach i obserwacjach oraz wiedzy, którą udało mi się zdobyć, kiedy zakładałam zbiorniki dla krewetek Sulawesi. Nasze zbiorniki mają już po kilka lat, więc mam nadzieję, że to, co powiem, będzie miało trochę sensu. Jak duży zbiornik dla krewetek Sulawesi? I tutaj pewnie nie powiem nic nowego. Im większy, tym lepszy. Chodzi o stabilne parametry wody. Jeżeli jesteśmy w stanie utrzymać stabilne parametry w mniejszym akwarium, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takie założyć. Tutaj dodatkowo dochodzi parowanie wody, ponieważ temperatura wody jest dosyć wysoka, powinna wynosić dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu stopni Celsjusza. Mamy do czynienia z dużym jej odparowywaniem, co większy zwo-, zbiornik w znacznym stopniu wybacza, a co w małym akwarium powodowałoby duże skoki parametrów, czego te krewetki nie tolerują.
U nas jest to pięćdziesiąt cztery litry i czterdzieści pięć litrów i raczej nie zalecałabym mniejszych. W pięćdziesięciu czterech litrach mieszkają kardynałki, a w czterdziestu pięciu litrach Masapi Tiger. Jeżeli chodzi o filtrację, to zarówno w jednym, jak i w drugim zbiorniku odpowiadają za nią filtry kaskadowe. Wydajnością znacznie przekraczają wielkość akwarium, są to duże kaskady z wlotami zabezpieczonymi gąbką, która stanowi pewnego rodzaju prefiltr, ale jednocześnie też zapobiega wciąganiu przez filtr małych krewetek. Natomiast złożem filtracyjnym w obydwu przypadkach jest Siporax i Matrix. Na dobrą sprawę filtr jest tutaj obojętny rodzaj filtra. Chodzi o to, żeby powierzchnia złóż filtracyjnych była jak największa i żeby uzyskać efekt nadfiltracji. Filtracja jest tu sercem całego systemu, znacznie przewyższa potrzeby przeciętnego zbiornika. Mamy do czynienia ze znaczną nadfiltracją, tak jak już mówiłam, a wynika to ze szczególnych potrzeb tych krewetek, gdyż mają one bardzo niski próg tolerancji dla obecności azotanów i fosforanów w wodzie. To z tej przyczyny, że jezioro, z którego pochodzą, jest bardzo ubogie w materię organiczną, zatem ilość związków azotu i fosforu w wodzie w tym jeziorze jest bardzo niewielka. Ze względu na niewielki dostęp do azotanów i fosforanów, również roślinność jeziora Matano jest bardzo uboga. Praktycznie nie występują w nim rośliny. Dno jest skaliste, jałowe, woda uboga w związki potrzebne do rozwoju roślin. Temperatura wody jest bardzo wysoka, bo dochodzi nawet do trzydziestu jeden stopni, P H zasadowe. Niewiele roślin jest w stanie sprostać takim warunkom. Dlatego w akwarium również ciężko będzie utrzymać roślinność. Warto z tej roślinności po prostu zrezygnować. Jeżeli ktoś się uprze, to w takich warunkach jako tako radzą sobie anubiasy. I my mamy anubiasy w akwariach, jednak ich przyrosty są bardzo wolne, dosyć mocno widać po nich deficyty i niedobory makroelementów. W takiej wodzie raczej nie uświadczymy też glonów. Nie mają one bowiem odpowiedniej pożywki do rozwoju. Owszem, na początkowym etapie dojrzewania akwarium te glony prawdopodobnie się pojawią, natomiast z czasem, kiedy woda będzie stawać się coraz bardziej uboga w produkty przemiany materii, produkty uboczne cyklu azotowego, te glony po prostu będą zanikać. I tutaj <laughs> zapytacie, ale jak to? Akwarium Sulawesi? Zielony dywan glonów? Takie skojarzenia kreują często social media. No nie. Zielone glony w akwarium świadczą raczej o zaburzonej równowadze w zbiorniku i nadmiarze pierwiastków. W ustabilizowanym ekosystemie raczej tych glonów nie uświadczymy, podobnie jak w jeziorach tektonicznych Sulawesi. Tam jest czyste, skaliste dno. Wyjątek będą stanowić okrzemki, których rozwojowi sprzyja woda bogata w krzemiany, duża ilość światła słonecznego i zasadowe P H wynoszące od siedmiu i pół do ośmiu i pół.
Dodam, że okrzemki występują jedynie w bardzo czystych wodach i ich występowanie jest jednym ze wskaźników klasyfikacji jakości wód. W akwarium dla krewetek Sulawesi występowanie okrzemek będzie zjawiskiem pożądanym, bo będą stanowiły dla nich pokarm. Jak utrzymać zasadowe pH w akwariach? Tutaj z pomocą przyjdą nam sole przeznaczone właśnie do hodowli krewetek Sulawesi. I mówiąc sole, nie mam na myśli soli kuchennej N A C L. Krewetki z Sulawesi są zwierzętami słodkowodnymi, a woda w jeziorach, z których pochodzą, jest słodka. Więc mówiąc sole, mam na myśli sole wapnia i magnezu oraz inne niezbędne do życia krewetek pierwiastki. W hodowli krewetek Sulawesi stosujemy wodę demineralizowaną, wodę z filtrów R O, pozbawioną wszelkich pierwiastków, które uzupełniamy dodając do wody dedykowane sole. Tym sposobem jesteśmy w stanie odzwierciedlić środowisko wodne, w którym żyją te krewetki. Tutaj właśnie z pomocą przychodzą nam sole przeznaczone do hodowli krewetek Sulawesi. W tej chwili na rynku mamy całkiem spory ich wybór, zarówno soli w proszku, które są bardziej wydajne, czy soli w postaci płynnej, te z kolei umożliwiają nam bardziej precyzyjne dawkowanie. Jak również sole o różnych wartościach pH. I tutaj mamy sole o pH siedem i pół, które łatwo rozpuszczają się w wodzie, i sole o pH osiem i pół, do których rozpuszczenia będziemy potrzebować butli C O dwa. Dla kardynałków, Masapi Tiger, ale też i wielu innych gatunków krewetek występujących w jeziorach Sulawesi wystarczające będą sole o pH siedem i pół, także nie musimy się przejmować skomplikowanym procesem rozpuszczania. My w naszych akwariach utrzymujemy pH na poziomie siedem i pół do ośmiu, K H trzy, G H dziewięć. I tutaj z moich obserwacji lepiej utrzymać te parametry wyżej, G H nawet do czternastu, niż schodzić poniżej tych wartości, gdyż krewetki mają wówczas często problemy z wylinką. W utrzymaniu stabilnych parametrów wody bardzo dużą rolę odgrywa też podłoże. Skłaniałabym się ku podłożom neutralnym lub takim, które nieznacznie podnoszą pH. Raczej w ciemnym kolorze, ze względu na to, że jasne podłoże odbija światło i kardynałki mniej chętnie się na nim pokazują. Więcej widać je na ciemnych podłożach. Ale to są takie moje subiektywne odczucia. Podłożem dla krewetek Sulawesi może być piasek kwarcowy, może to być lawa, czy nawet bazalt albo marmur. Mogą to też być spieki glinki, tylko tutaj należy zwrócić uwagę, żeby były to glinki neutralne, nie obniżające pH.
gdyż kwaśne pH może krewetkom zaszkodzić. U nas w jednym akwarium jest to miks lawy i zeolitu. Po prostu zostało mi trochę takiego podłoża z hodowli roślin i sprawdza się świetnie. A w drugim akwarium jest to podłoże ze spieku glinki, neutralne, lekkie, porowate. Ważnym elementem wystroju zbiornika będą też skałki czy kamienie. Mogą to być otoczaki. U nas są to duże kawałki lawy, które zapewniają krewetkom schronienie. One w ciągu dnia większość czasu spełnia, spędzają w tych kryjówkach i tam je można znaleźć najczęściej. Jako ozdoby do krewetkarium czy kryjówki dla krewetek raczej nie polecałabym korzeni, gdyż mogą one obniżać pH wody. Garbniki, które wydzielają do wody, obniżają pH i szkodzą krewetkom. Zdecydowanie powinny być to elementy skalne. Z takich najprostszych do znalezienia świetnie sprawdzą się otoczaki. I z takich protipów polecałabym kilka takich skałek ułożyć w pobliżu przedniej ściany akwarium. Zwiększy to nam możliwość obserwacji krewetek. Kardynały zdecydowanie większość czasu spędzają w takich gruzowiskach. Wtedy będzie je widać, zwłaszcza na początku naszej przygody z krewetkami Sulawesi, kiedy jeszcze ich ilość w zbiorniku nie będzie tak liczna. Kiedy mogę wpuścić krewetki do zbiornika? Mam już akwarium, zmineralizowałam wodę, przygotowałam podłoże, zamontowałam wydajny filtr, mam kryjówki dla krewetek. Chciałabym już oglądać moje krewetki, chciałabym już je wpuścić do zbiornika. Chyba nic tak nie uczy cierpliwości, jak zakładanie zbiornika z krewetkami Sulawesi. Dojrzewanie i stabilizacja zbiornika trwa długo. Powszechnie wiadomo, że pośpiech w akwarystyce nie jest wskazany i tutaj szczególnie trzeba trzymać się tej myśli. W przeciwnym razie krewetki umrą, a nic przyjemnego patrzeć na umierające zwierzęta. Myślę, że większość niepowodzeń i mitów na temat trudności utrzymania krewetek z Sulawesi wynika właśnie z braku cierpliwości i zbyt szybkiego ulokowania krewetek w akwarium. Uzbrojmy się zatem w cierpliwość i czekajmy. Nie tylko na zamknięcie cyklu azotowego. Ten proces kończy się w ciągu kilku tygodni. W wodzie o zasadowym pH co prawda trwa nieco dłużej, bakterie nitryfikacyjne lepiej namnażają się w środowisku kwaśnym. Natomiast można ten proces przyspieszyć, są takie środki w dzisiejszych czasach. Sama mm, czasami z nich korzystam. Mamy dostęp do bakterii, stymulatorów i super. Natomiast tutaj rekomendowałabym uzbrojenie się w cierpliwość i czekanie.
Krewetki są bardzo wrażliwymi organizmami, dlatego mówiąc dojrzałe akwarium, mamy na myśli nie tylko zamknięcie się cyklu azotowego. Musimy poczekać na nawiązanie się całych skomplikowanych zależności w tym małym ekosystemie, jakim jest akwarium. Wytworzenie się biofilmu, biomasy, która pozwoli naszym krewetkom żyć i odżywiać się. Sprawi, że zbiornik będzie stabilny i niewielkie zmiany czy zawahania równowagi, chociażby spowodowane wprowadzeniem krewetek do akwarium, nie będą powodować wahań parametrów i kaskady zmian, której zbiornik nie udźwignie. Myślę, że takie minimum oczekiwania to trzy miesiące, nawet do pół roku. Ja chyba czekałam osiem miesięcy, zanim wprowadziłam krewetki do akwarium. Kiedy będziemy mogli powiedzieć, że zbiornik się ustabilizował. W tym czasie zadbajmy o filtrację, wystrój, o bakterie, biofilm, włączmy grzałkę, oświetlenie, róbmy regularne podmiany wody, żeby to akwarium mogło funkcjonować w takiej postaci, w jakiej będzie działać, gdy wprowadzimy do niego krewetki. Warto do zbiornika wpuścić ze dwie tylomelanie. Tylomelanie są to, tylomelanie są to ślimaki, które występują również w obszarze jezior Sulawesi. Dlatego warunki, które będą panować w akwarium, zniosą doskonale, będą sprzyjające dla nich. Natomiast my będziemy mieć już radość z obserwowania jakiegoś życia. Dodatkowo obecność tylomelanii wesprze i ustabilizuje cykl azotowy. Wiem, że często obawiamy się ślimaków w krewetkarium, a obawa ta wynika zwykle z lęku przed ich nadmiernym namnożeniem. Natomiast sytuacja ta występuje wówczas, kiedy w akwarium panują nieodpowiednie warunki, zalega dużo obumierających szczątków roślin, zalega dużo niezjedzonego pokarmu, przekarmiamy krewetki. Jeżeli taka sytuacja nie ma miejsca, to raczej nie musimy się obawiać, że ślimaków będzie zbyt wiele. Do tego tylomelanie nie rozmnażają się zbyt szybko. Taką ciekawostką jest, że obecność ślimaków korzystnie wpływa na krewetki. W ich śluzie znajdują się enzymy, które korzystnie wpływają na układ pokarmowy krewetek, zwiększają przeżywalność i odporność młodych. Dodajemy do akwarium sztuczne enzymy, probiotyki, a tymczasem podobne możliwości dają nam ślimaki. Natura jest niesamowita. Ile krewetek na początek? Tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, jednak myślę, że od dwudziestu sztuk w górę. Raz, że są one dosyć płochliwe i te dwadzieścia sztuk i tak zniknie nam w pięćdziesięciolitrowym akwarium, a dwa, są to krewetki, które znacznie chętniej wykazują aktywność, gdy jest ich więcej. Są mniej zestresowane, łatwiej znoszą zmiany i przystosowują się do nowych warunków. Warto też, żeby krewetki, które wpuszczamy na początku, były młode. Łatwiej zaaklimatyzują się, do parametrów, jakie panują w naszym akwarium. A jak zaaklimatyzować krewetki? Przede wszystkim cierpliwie. Zacznijmy od powolnego wyrównania temperatury do temperatury, jaka panuje w akwarium. W tym celu możemy umieścić opakowanie z krewetkami w wodzie z akwarium. Następnie otwieramy woreczek i stopniowo dolewamy do niego wody z docelowego zbiornika. Możemy to zrobić metodą kropelkową, ale równie dobrze i pewnie prościej będzie dolewając niewielkie ilości wody strzykawką lub łyżeczką co kilkanaście minut, aż do podwojenia się ilości wody w opakowaniu z krewetkami. Następnie tej wody z woreczka nie wlewamy do akwarium, tylko siateczką delikatnie odławiamy krewetki i umieszczamy je w zbiorniku docelowym. No tak, wpuściłam krewetki, było ich dużo, przynajmniej tak mi się wydawało, żadnej nie widać. I tutaj powiem, to normalne. Prawdopodobnie krewetki się chowają, a w miarę przyrostu populacji będziemy je widywać coraz częściej. Jednak przyjdzie nam na to poczekać kilka miesięcy. Kardynałki są to małe krewetki, w związku z czym noszą po kilka jajeczek. Zanim z jajeczek wyklują się młode krewetki, przyjdzie nam poczekać około miesiąca. Zanim małe krewetki będą widoczne, znowu trzeba czekać. Proces przyrostu populacji jest dosyć długotrwały. Dlatego jeżeli ktoś jest niecierpliwy, to warto zacząć od większego stada początkowego. Szybciej osiągniemy satysfakcjonujący nas efekt. Czym karmić krewetki z Sulawesi? Na ten moment jest wiele dedykowanych pokarmów dla krewetek z Sulawesi. Czy smakują krewetkom? Krewetki po nich szybko rosną, pięknie się mnożą? Nie wiem, nie używam. Moim zdaniem w ustabilizowanym, dobrze funkcjonującym zbiorniku jest taka ilość biofilmu dostępnego dla krewetek, że nie trzeba ich dokarmiać w ogóle, zwłaszcza w początkowym okresie, gdy ich populacja nie jest liczna, powinno im wystarczyć to, co zapewnia im zbiornik. Dlatego właśnie mówiłam, że akwarium powinno długo dojrzewać i mieć czas na ustabilizowanie się, zanim wpuścimy do niego krewetki. Wówczas nawet jeżeli wrzucimy pokarm do zbiornika, to krewetki nie zainteresują się nim za bardzo. Może ze dwie, trzy sobie do niego podejdą, ale raczej będą wolały pokarm, który zapewnia im zbiornik. Czy zatem nie karmię krewetek w ogóle? Raczej wspomagam rozwój biofilmu. Podaję bakterie probiotyczne, spirulinę, od czasu do czasu sparzoną pokrzywę czy mniszek, które bardzo lubią, sporadycznie roślinny pokarm w granulkach, bardziej ze względu na ślimaki niż na krewetki.
Jak często podmieniam wodę w akwarium? Standardowo, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie około pięć do dziesięciu procent. Woda R O wzbogacona solami, P H siedem i pół, K H trzy, G H dziewięć. Co przy moich solach daje przewodność na poziomie czterystu dwudziestu mikrosiemensów. Używam soli w płynie. Nie odmulam podłoża, stosuję bakterie w płynie i preparat wspomagający wydlinkę i rozwój okrzemków na bazie krzemianów. Czyszczę przednią szybę, pozostałych nie ruszam, zostawiam krewetkom. Aczkolwiek na szybach nie ma zbyt wiele osadu. W akwarium mam dość słabe oświetlenie i też mam wrażenie, że wpływa to korzystnie na krewetki. Przy mniejszym oświetleniu więcej wychodzą, są bardziej aktywne w ciągu dnia, łatwiej się je obserwuje. I w sumie to chyba tyle. Nic więcej nie przychodzi mi do głowy. Mam nadzieję, że dosyć przystępnie opowiedziałam cały proces zakładania i opieki nad krewetkami z Sulawesi. Jeżeli coś pominęłam i macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Chętnie odpowiem. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do założenia zbiornika dla tych pięknych i ciekawych krewetek i że trochę odczarowałam stwierdzenie, że krewetki z Sulawesi są trudne. Na pewno nie wszystkie. Do usłyszenia następnym razem. Pa!